W stanie ok, no. No dobra. Pamiętam w takim razie jeszcze dwie misje. Właśnie tą. I kolejną. To w sumie tu już nie wiem, co totalnie mam zrobić. Dobra. Wezwijmy straż pożarną. Weźmy razy dwa. Hmm, nie wiem. Wezwijmy sobie szpital polowy. Yy. A nie, ja wiem, tutaj było trzeba coś wyłączyć. Tu była taka budka, żeby wyłączyć, więc on też nam się przydaje. Nie wiem, gdzie była ta budka, ale trzeba to zrobić. Dobra. No tutaj.
W drodze.
Mm, tak więc wiecie.
Przybyliśmy na miejsce.
Trzeba, o, i tu trzeba usunąć.
Przybyliśmy na miejsce.
Wezwałem tego w końcu, czy nie? Chyba tak. No teraz przyjechał ten.
Przybyliśmy na miejsce.
Dobra, lecimy. Kapiowie nam nie przeszkadzają. Okej, mamy tego. To dawaj go tu.
Jesteśmy w drodze. Pracuję nad tym.
Dawaj to.
W drodze.
Dobra, straż pożarną sobie dawaj tu, żeby było miejsce. Dobra, rozpakowujemy.
Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Chyba nam nic jako tako nie będzie potrzebne. A, szpital polowy. A, no dajmy tu.
Jestem w drodze.
Tego walnijmy tam.
Jestem w drodze.
Tutaj się jakiś gaz wydobywał, czy co? Jak to było?
Gotowe.
Nie wiem, ale tu trzeba wyłączyć to na pewno. Budynek jest zamknięty. Musimy wyłamać drzwi topór. Aha, dobra. Weź topór.
Jestem w drodze.
Faktycznie tak było.
Okej, w porządku.
I dalej leć tu. Come on, typie. Czy wy musicie tak wolno to robić?
Jestem w drodze.
Co to jest za strażak, który tak wolno to wszystko robi, nie?
Jest okej.
Dobra, wbijamy do środka.
Jesteśmy w drodze.
Szpital, wyjazd na zewnątrz.
Jesteśmy w drodze. Zaczynamy.
Tego zioma ratujemy.
No, a przydałoby się tutaj tych wszystkich ludzi wyrzucić.
Pracuję nad tym. Pracuję nad tym.
Co się dzieje? O, no super! Come on!
Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze.
No to jest chamstwo, no.
W drodze. W drodze.
Siła.
Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze. W drodze. Jesteśmy w drodze.
Znowu? No za jakie grzechy?
Pracuję nad tym. Robi się.
Co są wszyscy już strażacy? Dobra, właź do budynku.
Jestem w drodze.
Ty weź to gówno odłóż.
Wszystko w porządku.
No przecież żartujesz sobie tej.
Jesteśmy w drodze.
Kurde, no, no, nie mogę tego podnieść.
Jesteśmy w drodze.
O, no super.
Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze.
Już myślałem, że on to zrobił, ale on tego nie potrafi zrobić. Z tego dzieciaka stąd wyprowadź.
Zaczynamy. Jestem w drodze. Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze. W porządku.
O, że ten mi gdzieś polazł.
Gotowe.
Chodź tu. Jezu, ile tu ich jest. Masakra. A, wzywamy jeszcze jedną. Kit. Wezwiemy tak. No, mam tylko lekarza, więc kit wezmę sobie tak. Dla świętego spokoju. No weź tu podjedź, no po prostu nie możesz tu wjechać.
W drodze. Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze. Przybyliśmy na miejsce. Jesteśmy w drodze.
Tu.
Jestem w drodze.
I tu.
Jestem w drodze. Natychmiast.
Weź topór.
Okej.
I otwórz te głupie drzwi.
Jesteśmy w drodze.
Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze. Tak jest.
Dobra, weź go odstaw.
Weź to.
W drodze.
Jeden, dwa.
Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze.
Dawaj tu.
Okej.
Dobra, odstaw tą osobę.
Zaczynamy.
Dawaj po kolejną.
Jest okej.
Czy coś tu jeszcze się topi? Nie, dobra, tym strażnikom ci mi się nie przydadzą.
Drodze. W drodze. Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze.
Dobra, możesz wejść w końcu do środka.
Nie ma problemu.
I weź to wszystko wyłącz.
Nie ma problemu. Zaczynamy. Robi się.
Ty odłóż to. I dawaj do środka, bo potrzebuję pomocy.
Jesteśmy w drodze. Pracuję nad tym. W drodze.
Dobra, wyłączył wszystko.
Jesteśmy w drodze. W porządku.
Dobra, odłóż. I dawaj po kolejną osobę.
W drodze. Jest okej. Jesteśmy w drodze. Wszystko w porządku.
Dobra, starczy.
Jestem w drodze. Jest okej.
Bieraj tą osobę.
W drodze.
Dawaj tu.
W drodze. Robi się.
A ja to pierniczę. Będę się przejmować budżetem. Dawaj mi tu strażaków więcej.
W porządku. W drodze.
Dawaj po kolejną osobę.
W drodze.
Robi się.
Przybyliśmy na miejsce.
Znaczy ty nie możesz, czy ty tu, tędy.
Jesteśmy w drodze. W drodze. Jesteśmy w drodze.
Jest super, naprawdę. Ale mnie irytują te ich drogi. Mam nadzieję, że w najnowszej wersji będzie to poprawione.
Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze.
Dobra, ci z sanitariuszami tam.
Jestem w drodze. Tak.
No ale bieraj tą osobę, lecimy.
Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Za mało strażaków.
W drodze.
Robi się.
Robi się.
Robi się. W drodze.
Dobra, no trupów też trzeba trochę mieć, nie?
Robi się.
Co się tam stało? Nie wiem. Znowu dach.
Jesteśmy w drodze. W drodze. Gotowe. Jestem w drodze.
Ale bieraj ten kawałek i wychodzimy.
Wszystko w porządku. Jestem w drodze. Gotowe. Jesteśmy w drodze. W drodze.
Nawet nie mam miejsca, żeby ich kłaść.
Jesteśmy w drodze.
Tam jest trupem.
Jest okej.
Ale lecimy po kolejne osoby. Tu jest jeszcze jedna osoba martwa.
Pracuję nad tym.
Czy martwa? No nie martwa od razu.
W drodze. Okej. Gotowe. W drodze.
Więc ci by sami mogliby wyjść, nie? Pomyśleć, o, ale nie, bo po co?
W drodze.
Bo potrzebne im zaproszenie.
W porządku. Tak. Przyjąłem.
W drodze. Zaczynamy. Jestem w drodze. Robi się.
Jesteśmy w drodze.
Kurde, ale mam tych ofiar jeszcze więcej, więc potrzebuję ich jeszcze więcej. Hugo tam se trzech zamówimy nawet. Tam ktoś tu jeszcze spadnie i będzie lipa.
Jestem w drodze.
Dalej, dalej, chodź.
Przybyliśmy na miejsce. Przybyliśmy na miejsce. Jesteśmy w drodze. W porządku. W porządku. Jesteśmy w drodze. Zaczynamy. Jestem w drodze.
No dalej wyjdź.
Drodze. W drodze. Jestem w drodze.
Przecież masz wyjście.
Jesteśmy w drodze.
Zaczynamy.
Jestem w drodze. Gotowe. Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze.
Ciekawe, czy wyjedzie. Pewnie nie.
Okej.
No już tam jedzie, gdzieś kombinuje. Gdzie tu mam strażaka? Tu.
W drodze. W drodze.
A ten debil co tu robi?
Robi się.
Jestem w drodze.
I to wszyscy chyba będą.
Jesteśmy w drodze. W porządku.
W drodze. Zaczynamy.
To nam dwie osoby zmarły obecnie.
Rozkaz. Rozkaz.
Nie wiem, czy kogoś jeszcze tu mamy. Tak, mamy jeszcze jedną osobę.
Robi się.
I ten debil chce w łeb.
W drodze. Zaczynamy. Zaczynamy.
No ale bez dyskusji wyprowadź go.
W drodze. W drodze.
Tego tak samo. Weź go tam złap, znaczy ją.
Tak jest.
No nie, była złapana.
Zaczynamy.
No dalej jedziemy z koksem.
Jesteśmy w drodze.
Nara. No kurde, ale nie tu, tu do wyjścia.
Jestem w drodze. Jestem w drodze.
To to tak trudno ogarnąć proste polecenie.
Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze. W drodze.
Robi się.
Co jest z tą osobą?
W drodze.
Nie żyje. No to mamy trzy osoby, które nie żyją.
Jesteśmy w drodze.
No nie tam.
W drodze. Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze. Pracuję nad tym. W drodze. Pracuję nad tym.
No dobra, to w środku już nikogo nie mamy. Mamy gdzieś więcej tych sanitariuszy? Nie.
Przyjąłem.
Bo jakoś mi takich mało.
Jestem w drodze. Pracuję nad tym. Przyjąłem.
W drodze.
Przyjąłem. Pracuję nad tym.
No ale pakuj do busa.
Pracuję nad tym. Jestem w drodze.
Jestem w drodze.
Przyjąłem. Gotowe. Okej. W drodze. Jesteśmy w drodze. Pracuję nad tym.
Jestem w drodze.
Gotowe. Już prawie. Przyjąłem.
Zmieszczam się?
Przyjąłem.
W drodze.
Jestem w drodze. Jestem w drodze. Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Dobra, oprócz strażaka.
W drodze.
Poproszę.
Jestem w drodze.
To jest załadowane.
W drodze.
Wróć do bazy. Czyli tutaj przesadziłem.
W drodze. Zaczynamy. Zaczynamy. W drodze. Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze. Zaczynamy. W drodze.
No, tu mamy jeszcze trzech strażaków.
W porządku. W drodze. Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Wróć do bazy.
Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze. Zaczynamy. Zaczynamy.
Dobra, wyślę ich do bazy.
Jesteśmy w drodze. W drodze.
Ja tak lubię, żeby było. Żeby było. Dobra. Wróć do bazy.
Jesteśmy w drodze.
I wróć do bazy.
Jesteśmy w drodze.
Wszystko. No nie właź tam! I poszedł tam debil. Teraz, po, i teraz powinno spaść na niego. I powinien na nową misję mieć, nie? No, raczej tu nie spadnie, bo spadają takie elementy jak te. Czy te na przykład. Mam nadzieję, że ten odpuszczą sobie mi. Koniec? A, debil tam wszedł i przez to muszę teraz... No niech go szlak trafi, nie? Jeszcze głębiej idzie debil. No kurde. Czemu oni dzisiaj są tacy chamscy?
Przybyliśmy na miejsce.
Weź go zakuj w ogóle w kajdany, nie?
W drodze.
Byłoby najlepiej.
Jestem w drodze.
Dalej, come on.
Natychmiast.
Co za debil tam wchodzi, nie? Aresztuj.
Przyjąłem.
No, mogę ja tym wozem transportować. No i za karę pojedzie na przesłuchanie, frajer. Gdzieś siedział w izolatce, durniu, bez mózgu. Samobójco ty jeden. No. Ochrona osób przed obrażeniami. No bo mi strażak zginął. Znaczy nie zginął. No w sumie trzy osoby zginęły i plus ten strażak, więc... Jeszcze wręczam ci to odznaczenie dla zespołu zarządzania kryzysowego za wzorową koordynację pracy jednostek organizacji ratownictwa inżynieryjnego. Swoją postawą przysłużyłeś się swojemu krajowi. Dziękuję bardzo, a ja się z wami żegnam. Kilka misji znowu nagrałem sobie pod rząd. Teraz mogę coś zjeść i potem mogę nagrywać dalej. <laughs> Tak więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemano, cześć.